Dzień dobry. Nazywam się Martine Szyperska-Filus, jestem adwokatem. Przedstawię Państwu zagadnienie potocznie nazywane limitem transakcji gotówkowych, uregulowane ustawą Prawo Przedsiębiorców. Serdecznie zapraszam. Artykuł dziewiętnasty ustawy Prawo Przedsiębiorców stanowi, kiedy przedsiębiorca ma obowiązek dokonywać i przyjmować płatności za pośrednictwem rachunku bankowego, czyli wprowadza tak zwany limit transakcji gotówkowych. Obowiązek taki istnieje, gdy po pierwsze stroną transakcji, z której wynika płatność, jest inny przedsiębiorca oraz po drugie jednorazowa wartość transakcji przekracza kwotę piętnastu tysięcy złotych. Obowiązek dokonania lub przyjęcia płatności za pośrednictwem rachunku powstaje w wyniku łącznego spełnienia obu tych przesłanek. Dodatkowo należy pamiętać, że obowiązek ten dotyczy wyłącznie płatności związanych z wykonywaną działalnością gospodarczą. A contrario obowiązek taki nie powstanie, gdy dana płatność nie pozostaje w takim związku. Na przykład, gdy przedsiębiorca występuje w danej sytuacji jako konsument, czyli nabywa towary lub usługi od innego przedsiębiorcy na własne potrzeby, albo gdy przedsiębiorca zleca usługę osobie nieprowadzącej działalności gospodarczej. W praktyce większych trudności nie sprawia przedsiębiorcom rozumienie pojęcia przedsiębiorca, transakcja z udziałem przedsiębiorcy, czy określony ustawą limit kwoty piętnastu tysięcy złotych. Problemy pojawiają się we właściwym rozumieniu i stosowaniu pojęcia transakcja, jednorazowa transakcja czy płatność. Obowiązek dokonywania i przyjmowania płatności za pośrednictwem rachunku bankowego istnieje bez względu na liczbę płatności wynikających z danej transakcji. A zatem istotne jest rozróżnienie dwóch pojęć: transakcja oraz płatność. Przymiot jednorazowości nie odnosi się do liczby płatności, lecz odzwierciedla wymóg powiązania poszczególnych świadczeń w ramach jednego stosunku umownego. Żeby dobrze zastosować reguły przewidziane ustawą, należy badać kwotę płatności, a następnie zweryfikować, czy dana płatność składa się na jedną transakcję, czy może w ramach jednej transakcji mamy kilka płatności.
Obowiązek dokonania płatności za pośrednictwem rachunku bankowego istnieje w przypadku, kiedy zapłata za daną jedną transakcję dokonywana jest na przykład w ratach, a zatem w ramach jednej transakcji mamy kilka płatności. Z drugiej strony obowiązek dokonania płatności za pośrednictwem rachunku bankowego nie powstaje w przypadku dokonania kolejnych płatności wynikających z następujących po sobie kolejnych transakcji. Obowiązek płatności za pośrednictwem rachunku bankowego nie powstaje także w sytuacji, gdy płatność jest skutkiem umowy ramowej o współpracę. Nadto, jeżeli dochodzi do zapłaty w formie gotówkowej należności wykazanej na fakturze V A T o wartości, która nie przekracza kwoty piętnastu tysięcy złotych, a łączna wartość wystawionych faktur przekracza tą kwotę, również nie mamy obowiązku dokonywania płatności za pośrednictwem rachunku bankowego. Na zakończenie trzeba wspomnieć, jakie są skutki niedopełnienia obowiązku dokonania lub przyjęcia płatności za pośrednictwem rachunku bankowego w sytuacji, kiedy taki wymóg zaistnieje. Niedopełnienie obowiązku dokonania lub przyjęcia płatności za pośrednictwem rachunku bankowego nie jest zagrożone sankcją karną ani wykroczeniową. Dodatkowo, to jest bardzo istotne, jego niedopełnienie nie wpływa również na skuteczność czynności prawnej, czyli transakcji, z której taka płatność wynika. Niedopełnienie takiego obowiązku może wywołać skutki jedynie w zakresie prawa podatkowego. Wówczas przedsiębiorca nie ma możliwości zaliczenia do kosztów uzyskania przychodów kosztu w tej części, w jakiej płatność dotycząca transakcji określonej ustawą została dokonana bez pośrednictwa rachunku płatniczego. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrypcji.